Dzień dobry, bardzo serdecznie Państwu dziękuję za to piękne przywitanie. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, proszę Państwa. Jeżeli ktoś jeszcze miałby jakiekolwiek wątpliwości, czy prawdziwe są te słynne słowa nie ma Kaszeb bez Polonii, ni bez Kaszeb Polski, to ten pomnik, ten pomnik jest tego najlepszym dowodem, że twórca polskiego hymnu narodowego Józef Wybicki urodził się właśnie tutaj, niedaleko tego miejsca, niedaleko serca Kaszub, jakim z całą pewnością jest państwa miasto, jest Kościerzyna. Bardzo dziękuję za to dzisiejsze spotkanie, bardzo Państwu dziękuję za przybycie tutaj w tym ważnym dla Polski czasie, czasie, kiedy jesteśmy z całą pewnością świadkami postępujących zmian gospodarczych, zmian historycznych. Być może jesteśmy świadkami zmian na mapie gospodarczej Europy, być może, że jesteśmy świadkami też ważnych przemian w Unii Europejskiej, bo dyskutujemy na ten temat. Także wczoraj dyskutowałem z ekspertami właśnie na ten temat, jaka powinna być przyszłość Unii Europejskiej. Byli eksperci reprezentujący największe europejskie think tanki, przedstawiciele w zasadzie wszystkich krajów Europy. Niezwykle ciekawa debata, która, co dla mnie jest wielką satysfakcją, stanowi odpowiedź także na mój list przesłany do przywódców państw Unii Europejskiej, w ogóle państw Europy, gdzie dostałem cały szereg odpowiedzi, nie tylko kurtuazyjnych, ale również takich, które zawierały różnego rodzaju konkretne propozycje. Interesują się tym nie tylko przywódcy, ale także właśnie eksperci, ci, którzy na co dzień profesjonalnie, a także od strony naukowej zajmują się zagadnieniami związanymi z integracją europejską. Ale dziś, proszę Państwa, dla całej Europy wielkie wyzwanie. Po pierwsze, walka z koronawirusem, pokonanie tej pandemii, która naznaczyła nie tylko Europę i nas, ale naznaczyła także cały świat, pokonanie jej pod względem ochrony zdrowia, ochrony życia i zdrowia obywateli, co dla nas jest przecież tak samo bardzo, bardzo ważne, ale proszę Państwa, również i pokonanie jej pod względem gospodarczym. I dlatego bardzo się cieszę, że przed chwilą w Bytowie mogłem nie tylko odwiedzić tutaj firmę z tego regionu, z państwa stron naszego pięknego kraju, która w wyniku pomocy otrzymanej od Polskiego Funduszu Rozwoju ponad milion złotych, nie tylko utrzymała wszystkie miejsca pracy, ale która znalazła dla siebie nowe nisze na rynku i dzisiaj można śmiało powiedzieć, że dynamicznie się rozwija poprzez nowe aspekty produkcji. Mówię o firmie Wirland, która do tej pory zajmowała się produkcją wyposażenia sklepów, przede wszystkim różnego rodzaju lad meblowych. Do tego dołączyła z czasem produkcję płyt i różne, różnego rodzaju mebli, przede wszystkim takich mebli o charakterze biurowym, użytkowym czy kuchennym. Ale proszę Państwa, obecnie dołączyła również do tego produkcję urządzeń dezynfekcyjnych, takich szafek służących do dezynfekcji rąk, które mogą być umieszczone w różnego rodzaju miejscach, właściwie wszędzie, ale przede wszystkim w różnego rodzaju instytucjach, właśnie w sklepach, na stacjach benzynowych, w innych miejscach o publicznym dostępie, gdzie każdy będzie mógł podejść i może skorzystać z dezynfekcji rąk, czyli właśnie, właśnie realizować te założenia o charakterze higienicznym, sanitarnym, które służą ochronie przed koronawirusem. Ale przede wszystkim, proszę Państwa, to jest to, że dzisiaj w sposób zdecydowany, ofensywny realizujemy działania, które zmierzają do ochrony polskiego rynku gospodarczego, do tego, aby obronić miejsca pracy, bo to jest dla nas najważniejsze, aby jak najmniej osób w Polsce straciło pracę, aby tak jak mówił pan wiceprezes Polskiego Funduszu Rozwoju Bartosz Marczuk, aby to, to widmo, ten demon bezrobocia, który był przekleństwem mojego pokolenia, pokolenia, które wchodziło w dorosłe życie w latach dziewięćdziesiątych i z którego bardzo, bardzo wielu ludzi miało przez lata ogromny kłopot ze znalezieniem pracy adekwatnej do swoich oczekiwań, adekwatnej do swojego przygotowania zawodowego, wykształcenia i w związku z tym niestety bardzo wielu z nich wyjechało za granicę. Aby to nigdy nie wróciło. Abyśmy nawet w obliczu sytuacji kryzysowej, która właśnie zagraża lawinowym bezrobociem, tak jak kryzys koronawirusa, umieli sobie poradzić. To dlatego bez wahania w ciągu ostatnich dosłownie tygodni siedemdziesiąt dziewięć miliardów złotych, proszę Państwa, siedemdziesiąt dziewięć miliardów złotych zostało wypłacone polskim firmom po to, aby ratować miejsca pracy, po to, aby utrzymały one miejsca pracy, po to, aby w przyszłości mogły wrócić do normalnej produkcji, po to, aby było także utrzymanie dla rodzin, aby pensje były wypłacane, aby ludzie mogli normalnie żyć. Cieszy mnie to, ilekroć z firm w całej Polsce, teraz w trakcie moich kolejnych odwiedzin na obszarze właściwie całego kraju, słyszę mówiącego właściciela firmy z dumą: proszę pana, nie zwolniliśmy ani jednego pracownika. Chcę ogromnie podziękować wszystkim polskim przedsiębiorcom, którzy nie zwolnili ani jednego pracownika. Tym, którzy skorzystali z pomocy i tym, którzy nie musieli z niej skorzystać. Dziękuję wszystkim, którzy nie zwolnili ludzi.
Tak, dziękujemy, dziękujemy. Dziękujemy polskim przedsiębiorcom, którzy podeszli do sprawy prospołecznie, którzy podeszli do sprawy z odpowiedzialnością. Bardzo często mówimy odpowiedzialny biznes, prawda? Państwo znacie to pojęcie. Często do niedawna używaliśmy go wyłącznie na określenie sytuacji, kiedy biznes wspomaga różnego rodzaju akcje charytatywne, kiedy oprócz tego, że po prostu zarabia, niesie także pomoc innym. Czyli taki biznes, który umie się dzielić swoimi zyskami, swoim sukcesem z innymi. Cieszę się ogromnie, że dzisiaj mogę mówić, odpowiedzialny biznes to także ten biznes, który umiał popatrzeć przyjaźnie i rozumieć potrzeby swoich pracowników, który traktował swoją załogę tak jak rodzinę, myśląc o każdym z nich osobno i o wszystkich razem, że oni stanowią właśnie sól ziemi tego przedsiębiorstwa i oni są potrzebni. I że trzeba uczynić wszystko, żeby pracy nie stracili, żeby też nie podważyć ich zaufania do firmy. Ile razy słyszałem, proszę pana, ja musiałem ludziom zapłacić, bo to jest kwestia mojej osobistej godności i mojego honoru, ale to jest też kwestia zaufania do firmy. Firmy, którą przejąłem po ojcu, firmy, która jest solą naszej rodziny i ci ludzie są jak nasza rodzina. Dziękuję wszystkim polskim przedsiębiorcom za takie właśnie podejście. I cieszę się, że wszyscy ci, którzy są i którzy potrzebują, mam nadzieję, że prawie wszyscy z nich mogą skorzystać dzisiaj z aktywnego wsparcia, czy to z Polskiego Funduszu Rozwoju, czy to z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, czy to z Urzędu Pracy, czy przez Bank Gospodarstwa Krajowego. Proszę, żebyście się Państwo nie wahali. Proszę, żebyście z tego wsparcia w bardzo różnych formach korzystali. Dzisiaj zostaje za zgodą Komisji Europejskiej uruchomione to wsparcie dla największych, dla dużych firm. dwadzieścia pięć miliardów złotych kolejnego elementu tarczy finansowej uruchamianej przez Polski Fundusz Rozwoju. Pan prezes Paweł Borys do ostatniej chwili negocjował. Myśmy nad tym instrumentem razem z panem premierem, panią premier Jadwigą Emilewicz i właśnie panem prezesem Pawłem Borysem pracowali bardzo mocno w kwietniu. Trzeba było zgody Komisji Europejskiej, żeby tę pomoc publiczną dla wielkich firm móc przeznaczyć. dwadzieścia pięć miliardów złotych na pożyczki płynnościowe, na ym, pożyczki, które wspierają, żeby wyrównać te wydatki, które zostały poniesione właśnie na cele walki z koronawirusem i zabezpieczenia przed koronawirusem, wreszcie na różnego rodzaju elementy finansowe, instrumenty finansowe, z których te firmy będą mogły skorzystać. To, proszę Państwa, wymierna pomoc, która w najbliższym czasie trafi do tych dużych, wielkich przedsiębiorców, czyli tych, którzy zatrudniają powyżej stu czterdziestu dziewięciu pracowników.
Oczywiście ja wiem, że ta pomoc potrzebna jest wszędzie. Mam nadzieję, że ona dociera i mam wiele sygnałów, że dociera. Rzeczywiście, że te pieniądze wspierają. Sam Polski Fundusz Rozwoju wypłacił ponad czterdzieści sześć miliardów złotych. Proszę Państwa, może trudno jest w to uwierzyć, ale wypłacany jest miliard złotych dziennie. Miliard złotych dziennie wypłacany jest polskim przedsiębiorcom właśnie po to, by ratować miejsca pracy, byśmy przetrwali. Wspierana jest polska rodzina. Wczoraj, proszę Państwa, ogłosiłem istotę, czyli ogłosiłem szczegóły tak zwanego bonu turystycznego. Ważnego także tutaj dla Państwa na Kaszubach, gdzie tak wielu naszych rodaków przyjeżdża na wypoczynek wakacyjny, czy to w te wakacje lipcowe i sierpniowe, czy też w tym okresie przedwakacyjnym i zaraz powakacyjnym, czy w ogóle w ciągu roku, po to, żeby tutaj w ciszy, w spokoju odpocząć w Państwa pięknych okolicach, w tej tak zwanej Szwajcarii Kaszubskiej, wśród pięknych, wspaniałych jezior, wzgórz morenowych, ale przede wszystkim lasów, czystej przyrody, świeżego powietrza i piękna tej ziemi. Mam nadzieję, że z tych środków, które na te, na tą akcję bonu turystycznego zostaną w najbliższym czasie przeznaczone, ponad trzy miliardy złotych, blisko cztery miliardy, że będziecie państ-, państwo tutaj na tej ziemi także mogli skorzystać, świadcząc usługi turystyczne. Oczywiście już wczoraj podniosły się różnego rodzaju głosy. Najbardziej uśmiechałem się, kiedy słyszałem, że były to głosy ze strony tych samych, którzy narzekali, że w Polsce jest rozdawnictwo, że się rozdaje pie-, rodzinie pieniądze jakieś pięćset plus, że się rozdaje, że to jest rozdawnictwo. Ci sami teraz krytykują, że miało być tysiąc złotych, a teraz Duda mówi, że będzie pięćset. Proszę Państwa, będzie pięćset złotych na dziecko w rodzinach wychowujących dzieci. Każde dziecko będzie miało pięćset złotych, które rodzice będą mogli wykorzystać na wypoczynek wakacyjny. Dla większości polskich rodzin szacujemy, że rodzin wychowujących dzieci jest prawie dwa i pół miliona w naszym kraju. Prawie dwa miliony z nich to rodziny, prawie dwa miliony z nich to rodziny, które wychowują więcej niż jedno dziecko. Czyli to będzie przynajmniej tysiąc złotych dla rodziny. Oczywiście będzie dedykowane, bo chodzi o to, żeby rzeczywiście te pieniądze trafiły do branży turystycznej. Więc one nie będą w gotówce, tylko będą w formie bonu, w formie bonu elektronicznego, cyfrowego. Dysponentem tych pieniędzy w znaczeniu ich wypłaty będzie Zakład Ubezpieczeń Społecznych, gdzie rodzice dzieci, którzy chcą sko-, chcą skorzystać z wypoczynku dla dzieci, czy to w formie obozów, kolonii, czy w formie wczasów, w agroturystyce, w hotelach, w pensjonatach, będą mogli ten przysłowiowy bon, czyli ten kod elektroniczny przekazać temu, kto tą usługę im świadczy, po to, żeby on mógł się zwrócić do zusu o wypłatę już konkretnych pieniędzy w gotówce na rachunek bankowy.
Wierzę w to, proszę Państwa, że te pieniądze wspomogą polską branżę turystyczną, ale chcę zaznaczyć bardzo mocno, to są pieniądze dodatkowe, bo przecież polska branża turystyczna to jest także jedna z tych branż, które korzystają z tej wielkiej pomocy, z tych właśnie siedemdziesięciu dziewięciu miliardów złotych, które są w tej chwili wypłacane polskim przedsiębiorcom, także tym, którzy świadczą usługi turystyczne. A więc obok tych pieniędzy z P F R-u, z zusu, z, z, z Urzędu Pracy, czy z, czy z Banku Gospodarstwa Krajowego będzie także dodatkowo dla branży turystycznej, podkreślam, dodatkowo jeszcze bon turystyczny, który przy okazji ułatwi także, mam nadzieję, ym, możliwość wypoczynku po prostu polskim rodzinom wychowującym dzieci, bo nie oszukujmy się, proszę Państwa, ja najbardziej stawiam na rodzinę. Dla mnie to jest fundament naszego społeczeństwa, dla mnie to jest fundament polskiego państwa. Mówię o tym, mówię o tym bardzo mocno. Mówię o tym, proszę Państwa, bardzo mocno właśnie tutaj, na tej ziemi, gdzie rodziny kaszubskie są tak bardzo, bardzo mocno zakorzenione, gdzie wielu z Państwa żyje tutaj od wielu pokoleń, gdzie rodzina jest tak bardzo mocno doceniana, gdzie właśnie rodzina stanowi ten fundament, który pozwalał przetrwać najtrudniejsze czasy, gdzie rodzina stanowi także ten fundament, dzięki któremu przetrwała tutaj wasza mowa, wasza rodzima mowa, ta kaszubska właśnie, którą Państwo tutaj się posługujecie i w której ja na początku próbowałem choćby nawiązać w sensie wymowy i te parę słów z tutejszego tak ważnego także dla całej Polski, tej maksymy tutaj kaszubskiej powiedzieć o tym, jak ważne są Kaszuby dla Polski i jak ważna jest Polska dla Kaszub. Mówię o tym nie bez przyczyny, bo jedno to jest ten pomnik, największy w Polsce pomnik Józefa Wybickiego, który jest właśnie tutaj w Kościerzynie, tak jak powiedziałem, w sercu Kaszub, ale ogromna część kaszubskiego serca leży także i w Piaśnicy. Tam, gdzie nie kto inny, tylko właśnie Kaszubi, rozstrzeliwani przez Niemców na początku drugiej wojny światowej, oddawali życie za to, że czuli się Kaszubami, ale i Polakami i chcieli tutaj Polski. I o tę Polskę się starali. I za tą Polskę oddali życie. I to jest właśnie coś, o czym w całej Polsce ludziom nigdy nie wolno zapomnieć. Bo to jest wielka rzecz, którą rodziny kaszubskie zrobiły i poświęciły dla Rzeczypospolitej. I chwała im za to. Wielka chwała.
Za to dziękuję. Dlatego, proszę Państwa, jestem tutaj dzisiaj z Wami i powiem tak. Bardzo chcę, żeby Polska nadal rozwijała się tak jak do tej pory. Wsparliśmy już polskie rodziny. Mam nadzieję, że także te rodziny, które mieszkają tutaj na Pomorzu, na tej kaszubskiej ziemi, odczuwają to. Zwłaszcza te rodziny, które wychowują dzieci. Wierzę w to głęboko, że to wsparcie trafia także i do tych, którzy są już seniorami, przepracowali swoje w życiu i dzisiaj pobierają emerytury czy renty. Że otrzymują te świadczenia, że waloryzacja, która trafia od pięciu lat do ich kieszeni, jest wreszcie godziwa, że to nie są te przysłowiowe trzy złote, jak nieraz wcześniej słyszałem. Że to, proszę Państwa, jest ta trzynasta emerytura już gwarantowana ustawowo. Że to są różne inne formy wsparcia. Że, proszę Państwa, seniorzy mogą liczyć także na mnie, na mój program ochrony zdrowia i Centrów Ochrony Zdrowia dla seniorów siedemdziesiąt pięć plus, które powstaną w całej Polsce. Że odczujecie Państwo rzeczywiście, jeżeli, nie daj Boże, ktoś okaże się, że jest chory, że odczujecie Państwo to, jak Polska Służba Zdrowia poprawia się poprzez realizację Narodowej Strategii Onkologicznej, która została opracowana w mojej kancelarii, także przy udziale tych ekspertów, lekarzy, którzy pracują na tej ziemi, właśnie na Pomorzu. Jak choćby pana profesora Piotra Czauderny, który stoi na czele sekcji ochrony zdrowia w Narodowej Radzie Rozwoju. Szanowni Państwo, Polska wymaga jeszcze naprawy w wielu obszarach, ale poza tym wszystkim, co już zostało wprowadzone i co będzie dalej realizowane i rozwijane, a co ja Państwu solennie obiecuję, nie pozwolę, aby zostało Państwu odebrane. Bo żadna taka ustawa, która by Państwu odbierała te świadczenia społeczne, rodzinne, które już są, czy trzynastą emeryturę, nie zostanie przeze mnie podpisana, dopóki ja sprawuję urząd prezydenta Rzeczypospolitej. Tego Państwo możecie być pewni. Teraz, teraz, Teraz Polska potrzebuje inwestycji. Oczywiście realizujemy te wielkie, bo jesteśmy państwem i narodem ambitnym. Dlatego realizujemy wielkie budowy dróg, tak jak S sześć, o której mówiłem wczoraj, która decyzją rządu będzie finansowana ze środków publicznych i mam nadzieję, że szybciej jeszcze połączy Trójmiasto z Koszalinem i że wreszcie będzie Trójmiasto połączone drogą ekspresową ze Szczecinem, że będzie droga ekspresowa wzdłuż polskiego wybrzeża dla państwa i dla wszystkich innych naszych rodaków, którzy tu podróżują, dla rozwoju biznesu, dla tego wszystkiego, co nam tak bardzo jest potrzebne, dla wszystkich wypoczywających. Ale to, Ale to, proszę Państwa, także dalszy rozwój Funduszu Dróg Samorządowych, po to, żeby także te drogi lokalne, te najmniejsze, były na dobrym poziomie. To, proszę Państwa, program odbudowywania linii kolejowych. To program odnawiania w Polsce dworców, o których zapomniano, a które dzisiaj trzeba przywrócić do ich normalnego funkcjonowania, bo są potrzebne po to, by ożywić tereny, o których ludzie mówią, że zostały zmarginalizowane na przestrzeni tych ostatnich, wcześniejszych lat. Trzeba, żeby tam można było też normalnie funkcjonować, żeby tam mógł się rozwijać biznes, żeby był dobry dojazd, żeby była dobra komunikacja, żeby był szerokopasmowy internet. To, tak jak powiedziałem, program budowy stu, a mam nadzieję dwustu przystanków kolejowych. Ale to także, proszę Państwa, nowość. Fundusz Inwestycji Samorządowych, czy jak kto woli, Fundusz Inwestycji Lokalnych. Po co? Będą, proszę Państwa, wielkie kolejne środki europejskie w ramach planu odbudowy Europy po kryzysie gospodarczym koronawirusa. Byśmy z tego kryzysu wyszli. Taki swoisty plan Marshalla. Przewodnicząca Komisji Europejskiej powiedziała, że to będzie w granicach siedemset pięćdziesiąt miliardów euro. Duża część z tego będzie do, przeznaczona także do wykorzystania przez nasz kraj, także przez samorządy. Ten Fundusz Inwestycji Samorządowych czy Fundusz Inwestycji Lokalnych to będą pieniądze, które my w naszym kraju chcemy przeznaczyć po to, by mniejsze samorządy miały pieniądze z tego funduszu na tak zwany wkład własny, żeby mogły korzystać właśnie z tych funduszy europejskich i dzięki temu, żeby państwa gminy, żeby państwa powiaty mogły szybciej się rozwijać, żeby w jeszcze większym stopniu była zapewniona nowoczesna infrastruktura, żeby była, żeby były właśnie drogi, żeby były połączenia komunikacyjne różnego rodzaju, żeby byłby także lepszy dostęp do dóbr kultury, do rekreacji, do tego wszystkiego, do bazy turystycznej, do tego wszystkiego, co nam jest potrzebne do rozwoju Polski i do tego, byśmy stawali się coraz zamożniejsi. To jest, proszę Państwa, plan rozwoju Rzeczypospolitej na najbliższe lata. Chcę go realizować, dlatego właśnie ubiegam się o reelekcję, o ponowny wybór na urząd prezydenta Rzeczypospolitej. I proszę Państwa o poparcie, bo ja Państwu zapewniam, bo ja Państwa zapewniam, Bo ja Państwa zapewniam, że będę strzegł bezpieczeństwa, tak jak przez ostatnie pięć lat. Dzięki temu właśnie, że ja stoję na straży tego bezpieczeństwa, dzisiaj w naszym kraju są obecne wojska Sojuszu Północnoatlantyckiego jako gwarancja naszego bezpieczeństwa w dobie niepokojów na Ukrainie, w dobie, kiedy tyle państw się obawiało agresji. My w Polsce Mamy wojska sojusznicze, mamy wojska amerykańskie, właśnie po to, żeby było bezpieczniej. Polska armia liczy dzisiaj sto trzydzieści tysięcy żołnierzy, a liczyła nieco ponad dziewięćdziesiąt. To prawie czterdzieści tysięcy żołnierzy więcej. Po co? Po to, żebyśmy byli bezpieczniejsi i po to, żeby lepiej wykorzystać nasz społeczny i narodowy potencjał. Myślę tutaj przede wszystkim o żołnierzach Wojsk Obrony Terytorialnej, którym z całego serca dziękuję obok żołnierzy wojsk operacyjnych za ich służbę dla Rzeczypospolitej, za ich ochotniczą służbę dla Polski. Bardzo dziękuję za służbę dla Polski i dla nas wszystkich, bo zabezpieczają też nas na wypadek klęsk żywiołowych i innych niebezpieczeństw. Ale to, proszę Państwa, także wolność. To wolność! Dlatego zapewniliśmy, że rodzice mogą wysłać dziecko do szkoły od szóstego roku życia, ale nie są do tego zmuszani, bo mają mieć wolność wyboru. To dlatego właśnie obniżyliśmy wiek emerytalny, a ja to obiecywałem, żeby była wolność, że można przejść na emeryturę, jak ktoś chce wcześniej, tak jak było dawniej. Bo nam podwyższono ten wiek emerytalny wbrew woli polskiego społeczeństwa, łamiąc wszystkie obietnice. On został przywrócony do poprzedniego poziomu właśnie po to, byście państwo mieli wolność. Czy chce przejść na emeryturę, czy chce dłużej pracować. To jest właśnie zapewnienie wolności rodakom. I wreszcie, proszę państwa, wolność poprzez wielkie inwestycje. Wolność poprzez wielkie inwestycje, jak choćby, jak choćby przekop Mierzei Wiślanej, też po to, żeby zapewnić wolność. Wolność przemieszczania się, wolność wpływania na polskie wody Zalewu Wiślanego, gdzie do tej pory trzeba było Rosjan pytać o zgodę, żeby wpłynąć z Morza Bałtyckiego na polskie wody terytorialne. Mam nadzieję, że już niedługo nie trzeba będzie, że każdy, kto chce, będzie mógł z Zatoki Gdańskiej wpłynąć na wody Zalewu Wiślanego poprzez kanał, który tam jest w tej chwili budowany. To jest inwestycja, która służy polskiej wolności i wolności nas wszystkich. I służy także rozwojowi gospodarczego, gospodarczemu naszego kraju. To także wspomniane przeze mnie inwestycje w infrastrukturę. One także mają zapewnić wolność. Choćby wolność wyboru miejsca zamieszkania, żeby wszędzie było łatwo dojechać, żeby wszędzie było łatwo uzyskać informacje, czy przesłać informacje, czy przesłać poprzez internet wyniki swojej pracy. Na tym właśnie polega wolność. Ja taką wolną Polskę, nowoczesną, dobrze rozwiniętą chcę budować razem z państwem. Dlatego ubiegam się o ponowny wybór na urząd prezydenta Rzeczypospolitej i proszę państwa o poparcie, bo wierzę, że państwo też takiej Polski chcecie.
Nowoczesnej, ale opartej na wartościach. Nowoczesnej, ale chroniącej rodzinę. Nowoczesnej, ale bezpiecznej dla rodziny. Nowoczesnej, ale bezpiecznej dla dzieci. Żeby rodzina mogła dzieci spokojnie wychowywać tak, jak chcą rodzice, bo to także jest kwestia ich wolności. Wierzę w to głęboko, że gdzie jak gdzie, ale tutaj właśnie na Kaszubach te moje postulaty, te moje pragnienia, te moje marzenia o Polsce prawdziwej wolności, że tutaj właśnie one znajdują zrozumienie. Dziękuję Państwu za to dzisiejsze spotkanie. Niech żyje wolna, suwerenna i niepodległa Polska. Niech żyją Kaszuby w Rzeczypospolitej. Dziękuję.